Dlaczego ludzie nie rozumieją wodnika? Bo wodnik to kurwa osobny gatunek człowieka. Nie pasuje do schematów, nie klei się do tłumu, nie da się go zaszufladkować. I właśnie dlatego ludzie go nie rozumieją, bo nie mogą go nazwać. A jak czegoś nie mogą nazwać, to się tego boją albo to wyśmiewają. Wodnik to wolność uosobiona, ale nie ta, co wrzuca hasła o niezależności pod zdjęciem. To ta wolność, która siedzi głęboko i mówi: nie będziesz mnie kontrolować, nie będziesz mnie zmieniać, nie będziesz mnie zmuszać do bycia tym, kim nie jestem. On żyje inaczej, widzi więcej, łączy punkty, których inni nawet nie zauważają. A przy tym wszystkim wygląda, jakby miał wyjebane. Zimny nie. On po prostu nie czuje potrzeby tłumaczenia się z każdej emocji. Jego serce działa po cichu, bo nie mogą go rozgryźć. Nie można go mieć na własność. A w tym świecie pełnym potrzeby kontroli, on jest jak pierdolony wirus wolności.